Cześć, witam Cię ciepło w pierwszym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Oktawia Smoter i jestem dietetykiem klinicznym. W swojej pracy skupiam się na zdrowiu kobiet, płodności oraz na zrozumieniu, jak styl życia, odżywianie i inne czynniki wpływają na funkcjonowanie organizmu. Ten podcast powstał po to, aby w prosty, ale rzetelny sposób tłumaczyć tematy związane z dietetyką kliniczną i zdrowiem kobiet. Bez straszenia i presji. Jeśli szukasz wiedzy opartej na faktach, ale podanej z uważnością i empatią, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś w dobrym miejscu. Bardzo się cieszę, że się tu dziś spotykamy. Prawdopodobnie jesteś tu dziś, bo być może usłyszałaś diagnozę PCOS, a może podejrzewasz, że coś nie działa w Twoim organizmie tak, jak powinno. Może też starasz się o dziecko i wciąż nic. Czujesz zmęczenie, frustrację, bezradność, więc szukasz odpowiedzi. Chcę, żebyś już na samym początku wiedziała jedno. Nie jesteś sama. Ten podcast powstał po to, żebyśmy mogły porozmawiać spokojnie, bez ocen, bez straszenia. Żebyś wiedziała, z czym się mierzysz i jak sobie z tym poradzić. A ja jestem tutaj jako ktoś, kto chce Cię wesprzeć, a nie poprawiać. Zacznijmy więc od początku, żeby dobrze zrozumieć, co to jest PCOS. Sama nazwa zespołu policystycznych jajników wzięła się właśnie od charakterystycznego obrazu jajników w USG, w których właśnie występuje wiele pęcherzyków. Sam mechanizm powstawania tego schorzenia jest dosyć złożony. Na jego rozwinięcie się mają wpływ czynniki zarówno genetyczne, endokrynologiczne, metaboliczne czy środowiskowe. PCOS dotyczy osi hormonalnej, metabolizmu glukozy oraz funkcji jajników. I nie jest to choroba jednego narządu, ale zaburzenie regulacji całego układu hormonalno-metabolicznego. No dobrze, a kiedy możemy mówić już o diagnozie? PCOS diagnozujemy wtedy, gdy występują co najmniej 2 z 3 elementów. Oczywiście po wykluczeniu innych chorób. O jakich elementach mowa? Jednym z nich są zaburzenia owulacji, kolejnym hiperandrogenizm i tu mowa o klinicznym, w którym występują objawy takie jak trądzik, nadmierne owłosienie lub łysienie androgenowe. W biochemicznym natomiast mamy sytuację, w której w badaniach krwi widać podwyższony poziom androgenów, czyli tych hormonów męskich, natomiast już bez wyraźnych objawów klinicznych.
Kolejnym istotnym elementem jest sam obraz jajników, zwykle ze zwiększoną liczbą pęcherzyków lub samą powiększoną objętością jajnika. Przejdźmy teraz do złożoności PCOS. Co najczęściej dzieje się w organizmie? Odpowiedzią jest insulinooporność i hiperinsulinemia, które występują u większości kobiet z problemem PCOS i także u szczupłych, ponieważ to nie jest reguła, że każda kobieta, która ma nadwagę, ma też insulinooporność. Przy insulinooporności komórki gorzej reagują na insulinę, co zwiększa jeszcze jej produkcję i organizm wchodzi w swego rodzaju błędne koło. Wysoka insulina stymuluje jajniki do nadprodukcji androgenów. Te z kolei zaburzają dojrzewanie pęcherzyków, hamując prawidłową owulację i dają też objawy w postaci trądziku czy wypadania włosów. Kolejnym problemem, który tutaj nam się pojawia, jest zaburzenie osi HPO, czyli takiego systemu porozumiewania się między mózgiem a jajnikami, a dokładniej mówiąc podwzgórzem, przysadką i jajnikami. I to właśnie one razem tworzą linię komunikacyjną, która steruje cyklem miesiączkowym. W dużym uogólnieniu wygląda to trochę tak, że mózg i jajniki prowadzą ze sobą swego rodzaju dialog. Wysyłają i odbierają sygnały. Kiedy ma dojrzewać pęcherzyk, kiedy ma być owulacja, a kiedy miesiączka. Jajniki odpowiadają, produkując hormony, a mózg na bieżąco sprawdza, czy wszystko idzie dobrze. I w PCOS dochodzi do takiego zaburzenia pulsacyjnego wydzielania hormonu gonadoliberyna, a tym samym wzrasta stosunek LH i FSH. I w naszym mózgu, a dokładnie podwzgórzu, produkowany jest hormon, który nazywa się właśnie gonadoliberyna. I jego zadaniem jest wysyłanie do jajników sygnałów, które mówią im, jak pracować w trakcie cyklu. Ten hormon nie działa cały czas, tylko jest wysyłany w takich małych impulsach w określonym rytmie. Można to trochę porównać do metronomu, który nadaje tempo całemu cyklowi. I w PCOS ten rytm staje się za szybki i niespokojny. Przez to mózg zaczyna wysyłać do jajników sygnały właśnie w nieprawidłowym tempie. Efekt jest taki, że jeden z hormonów sterujących jajnikami zaczyna dominować nad drugim i LH zaczyna przeważać nad FSH. To prowadzi do całej kaskady zdarzeń. Nadmiar LH, lutropiny, powoduje silną stymulację komórek tekalnych, czyli tych, które odpowiadają w jajnikach za produkcję androgenów. FSH z kolei, czyli folikulotropiny, jest względnie za mało, a względnie dlatego, że jest jej zbyt niski poziom w stosunku do LH.
Taka sytuacja sprawia, że nie ma warunków, aby komórki, które są odpowiedzialne za zamianę androgenów w estrogeny, prawidłowo przeprowadzały ten proces, a w konsekwencji androgeny kumulują się. Efekt tego jest taki, że cykl traci regularność, a owulacja może się wcale nie pojawić. Bardzo ważne jest to, żebyśmy uświadomiły sobie, że oś HPO nie jest uszkodzona, tylko rozregulowana, a to znaczy, że można poprawić jej działanie, a ciało może wrócić do prawidłowego rytmu. I coraz częściej mówi się o PCOS dzisiaj nie tylko jako o zaburzeniu hormonalnym samym w sobie, czy problemie ginekologicznym, ale jako o chorobie metabolicznej o podłożu hormonalnym. I to jest bardzo ważna zmiana w myśleniu, bo ona zmienia sposób, w jaki patrzymy na kobietę z PCOS i na to, jak właściwie możemy jej realnie pomóc. Przez wiele lat PCOS kojarzyło się głównie z jajnikami, z nieregularnymi miesiączkami, brakiem owulacji, trudnościami z zajściem w ciążę czy trądzikiem i nadmiernym owłosieniem. I to wszystko oczywiście jest prawdą, ponieważ to są realne i często bardzo trudne objawy, ale dziś wiemy, że to tylko część historii. Coraz więcej badań pokazuje, że PCOS nie zaczyna się wyłącznie w jajnikach. Bardzo często zaczyna się głębiej, już w metabolizmie. A metabolizm to sposób, w jaki organizm radzi sobie z energią, z glukozą, insuliną, tłuszczami i stanem zapalnym. I właśnie w tych obszarach u wielu kobiet z PCOS obserwujemy nieprawidłowości. Dlatego coraz częściej mówi się, że PCOS to też zaburzenia metaboliczne, które objawiają się właśnie przez hormony. I u kobiet z PCOS znacznie częściej występuje insulinooporność i hiperinsulinemia. A to jest stan, w którym organizm produkuje coraz więcej insuliny, a komórki przestają na nią prawidłowo reagować. Insulina to nie jest tylko hormon, który reguluje poziom cukru we krwi. Insulina bardzo silnie wpływa na jajniki, pobudza je do produkcji androgenów, czyli hormonów, które później w nadmiarze odpowiadają za zaburzenia owulacji, trądzik czy hirsutyzm właśnie. I to jest jeden z kluczowych mostów łączących metabolizm z hormonami. Coraz więcej też mówi się o przewlekłym stanie zapalnym niskiego stopnia. I to nie jest stan zapalny, który boli czy daje gorączkę.
To jest cichy, długotrwały proces, w którym organizm funkcjonuje w jakby ciągłym napięciu. I taki stan zapalny pogłębia jeszcze insulinooporność, wpływa na gospodarkę hormonalną, nasila zmęczenie i obciąża układ nerwowy. I wiele kobiet z PCOS mówi, że czują się, jakby organizm cały czas był przeciążony. I tak naprawdę to nie jest tylko wrażenie, ponieważ naprawdę tak jest. I u części kobiet z PCOS obserwuje się także zaburzenia lipidowe, czyli nieprawidłowy profil cholesterolu i triglicerydów. To pokazuje, że PCOS dotyczy nie tylko układu rozrodczego, ale również układu sercowo-naczyniowego. Dodatkowo, choć absolutnie nie jest to regułą, że u wielu kobiet pojawia się otyłość trzewna, czyli gromadzenie tkanki tłuszczowej głównie w okolicy brzucha. Ale to też nie jest reguła, ponieważ jak wiemy, każdy organizm jest przecież inny. I PCOS może występować u kobiet szczupłych, ale jeśli ta tkanka tłuszczowa pojawia się, to wiedzmy, że ona jest metabolicznie aktywna. To nasila jeszcze stan zapalny i intensyfikuje zaburzenia hormonalne. To też tłumaczy, dlaczego u kobiet PCOS obserwuje się zwiększone ryzyko cukrzycy typu drugiego, chorób sercowo-naczyniowych, stłuszczenia wątroby, a także zaburzeń nastroju depresji. I ja nie mówię tego wszystkiego tutaj, żeby straszyć, ponieważ to ma być tylko informacja po to, żeby zrozumieć, że PCOS to nie jest problem jednego narządu, tylko jest sygnałem od całego organizmu. Dlatego tak ważne jest, żeby nie traktować PCOS wyłącznie jako problemu ginekologicznego. I leczenie samego cyklu bez zaopiekowania się metabolizmem często daje tylko częściową ulgę. PCOS wymaga podejścia całościowego, takiego, które uwzględni i styl życia, i sposób odżywiania, regulację glukozy, insuliny, stanu zapalnego i też zdrowia psychicznego. Tu właśnie ogromną rolę odgrywa wsparcie dietetyczne, ponieważ dieta nie jest tylko dodatkiem do leczenia PCOS. Dieta jest jednym z jego fundamentów, ponieważ to przez codzienne wybory żywieniowe możemy wpływać na insulinę, a przez insulinę możemy wpływać na hormony, owulację, cykl i samopoczucie. I ważne jest to, żeby uświadomić sobie, że PCOS to nie jest wina kobiety.
To nie jest złe prowadzenie się ani brak silnej woli, ponieważ to jest złożone zaburzenie metaboliczno-hormonalne, z którym można i warto nauczyć się żyć z większym zrozumieniem, z łagodnością dla siebie i odpowiednim wsparciem. I właśnie od tego zaczyna się prawdziwa pomoc. Trzeba też pamiętać, że dieta w PCOS to nie ma być restrykcja, ponieważ to nie jest kara. Tu potrzeba opieki i zrozumienia, bo nie chodzi o to, żeby narzucić sobie jeszcze więcej na swoje barki. Tu trzeba sobie wyważyć, od czego zacząć, jak poszukać stabilizacji, bezpieczeństwa w tej całej sytuacji z PCOS. I też musimy zdać sobie sprawę, że takie nagłe rzucenie się na głęboką wodę i zbyt drastyczna zmiana diety wprowadzi może i pozytywne efekty, ale też niepotrzebnie napięcie i stres. A jak wiemy, tego stresu i tak jest dużo. W konsekwencji takie podejście może doprowadzić do zaniechania diety. I tak jak wszędzie, trzeba podejść do całej sprawy z PCOS nie tylko strategicznie, ale też z dbałością o swój komfort psychiczny. I czasem już niewielkie zmiany mogą dać spore efekty. Już większa regularność posiłków, odpowiednia ilość białka, obniżenie nagłych skoków glukozy i wsparcie mikroflory jelitowej może całkiem sporo dobrego wnieść. Tak drobne kroki już obniżą nam insulinę i poprawią cykl i też zaczną powoli wyciszać hormony. Dlatego dieta i styl życia powinny być leczeniem pierwszego rzutu. Modyfikacja stylu życia w kierunku leczenia PCOS to jest absolutna podstawa i istnieje wiele dietetycznych trików, dzięki którym udokumentowana jest poprawa wrażliwości na insulinę, redukcja hiperinsulinemii, zmniejszenie stanu zapalnego, obniżenie androgenów, poprawy regularności cykli, czy też wzrostu częstości występowania owulacji. I musimy zdać sobie sprawę, że na to przewlekłe zaburzenie, jakim jest PCOS, mamy realny wpływ właśnie poprzez dietę, styl życia i celowane leczenie, ponieważ to wszystko musi ze sobą iść w parze. I chciałam Ci tutaj powiedzieć coś jeszcze. PCOS absolutnie nie definiuje Twojej wartości i nie definiuje Twojej kobiecości i też nie definiuje Twojej przyszłości. To jest tylko informacja, że Twoje ciało potrzebuje trochę innego rodzaju opieki. Do następnego. A jeśli ta tematyka jest Ci bliska, zapraszam Cię do subskrybowania mojego profilu. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz indywidualnego wsparcia, napisz do mnie na Instagramie lub mailowo na oktawiasmoter@gmail.com. Do usłyszenia!